Dzień dobry moi kochani, zapraszam serdecznie osoby urodzone w znaku barana na czytaniu tygodniowym. Zapraszam Was, kochani, na tydzień od jedenastego do siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. <clears throat> Przyglądamy się, jakie energie w tym czasie dla wszystkich osób urodzonych w znaku barana. Co dla baranków? Pokażcie karty. Baranki rozpoczynają szóstką mieczy. Nie zaprzątają sobie już w tym tygodniu głowy słońcem, ale za to <clears throat> dziesiątka buław do baranków idzie. Karty mówią, żeby skupić się na asie denarów. I kończycie, kochani, <clears throat> może troszkę jeszcze przesunę, kończycie rydwanem. Kończycie rydwanem. No, pierwszy raz zawsze u tych baranków to ja muszę <clears throat> ustawiać. A w tle czytania z przełożenia karta kochankowie. No, trochę podbicie tego rydwanu, powiem szczerze. <clears throat> Już Wam mówię dlaczego. Coś mi gardło siada. <clears throat> Za dużo tych czytań. <clears throat> Przepraszam. W karcie kochankowie mamy świadome wybory. Jakieś rozstaje dróg, musimy podjąć jakąś decyzję i decyzja, którą podejmujemy, nie jest decyzją pochopną, nie jest decyzją na tak zwanego wariata. Tu jest decyzja przemyślana i świadoma. Dokonujemy jakiegoś wyboru między jedną opcją a drugą opcją, jedną drogą a drugą drogą, jedną osobą a drugą osobą. Jest to świadome decydowanie się na coś. To samo w wyniku mamy kartę rydwanu mówiącą o tym, że podejmujemy świadome, zdecydowane działania w jakimś kierunku. I również mamy dwa konie, biały i czarny, które chciałyby powozić w różne strony, a my intuicyjnie prowadzimy je w tę stronę, w którą my chcemy. I one nas słuchają i doprowadzają nas bardzo szybko <clears throat> do celu. Ważne, żebyśmy dobrze ukierunkowali nasze działanie. Czyli skontaktowali się z naszym wnętrzem, z naszą podświadomością, podjęli świadome decyzje Po co? Po to, żeby ten rydwan nie pojechał tak zwaną kulą w płot. Więc y, taka świadomość celu lub podejmowanych decyzji będzie w tym tygodniu u baranów znamienna. Ale rozpoczynamy szóstką mieczy. Szóstka mieczy to jest na logikę podejmowanie jakichś działań, podejmowanie jakichś decyzji, gdzie no niezbyt nam to może nawet na rękę czasami jest, niezbyt jest to miłe czy przyjemne. Tutaj w tej karcie jakby tego zachwytu z podróży nie ma, ale świadomie decydujemy. Świadomie. Nasz e, intelekt podpowiada nam: odejdź od tego, zostaw to, nie tędy droga. Wyjdź z, toksy- z toksycznej relacji, zostaw pracę, w której się wypalasz um, bezproduktywnie w zasadzie. Coś zostawiają baranki na początku tygodnia. Od czegoś odchodzą, od kogoś odchodzą. Tak na logikę, na chłodno. Może jakiś pomysł zostawiają, może jakąś osobę w tym tygodniu. Jakieś decyzje tutaj znamienne zapadają. Jest to karta brama, e, czyli w takim naszym myśleniu. Szóstka to jest element równowagi, tak? Tutaj też mamy szóstkę. Um, to jest łapanie równowagi tak na, na, na głowę. Więc fajna karta, fajna, taka świadome podjęcie decyzji w tym kierunku, um, nawet może jeszcze nie wiadomo w jakim, ale odejście od czegoś, co mi nie służy. Zostawiamy słońce w tym tygodniu. Zostawiamy słońce, czyli nowe początki, jakieś sukcesy, jakieś nowe otwarcie. Może coś nie poszło. Albo coś, co dobrze szło, już nie będzie zaprzątało waszej uwagi, skupicie się na czymś innym, tak? Albo po prostu um, słońce może mówić też o projektach takich rozpoczętych we właściwym kierunku i te początki, jakby jak coś rozpoczynamy, to wydaje nam się, że cały, cały czas jesteśmy na tak zwanym starcie. A tutaj w karcie słońca możemy powiedzieć, że start mamy już za sobą. Czyli e, te początki już były. Już jesteśmy wprawnymi, e, na przykład myśliwymi, a nie początkującymi, uczącymi się. Nie jesteśmy już adeptami jakiejś sztuki, nie jesteśmy na początku, na, na jakimś początkowym etapie projektu, relacji, tylko już przechodzimy na kolejny etap.
Co do nas przychodzi w tym tygodniu? Dziesiątka buław. Powiem tak, bardzo dużo obowiązków w tym tygodniu będą barany miały, bardzo dużo rzeczy do zrobienia, bardzo dużo rzeczy na głowie. Pamiętajcie też, zwróćcie uwagę na kręgosłup. Może w tym tygodniu dokuczać e, baranom znacząco. Um, może być z przemęczenia, z przepracowania tak najzwyczajniej, a może tak również e, psychosomatycznie po prostu, bo jakieś odejścia to nie są łatwe momenty, zostawianie czegoś. Słońce y, na chwilę Was opuszcza, więc y, może nie być lekko, ale bardzo w kontakcie ze sobą. E, no i y, może być pracowicie, męczący tydzień. Możecie też w tym tygodniu, to jest maksimum wzięcia obowiązków na siebie, czyli możecie w tym tygodniu osiągnąć takie apogeum w tym, co robicie, czyli mieliście dużo do zrobienia, no to jeszcze coś i w tym tygodniu naprawdę już maksimum bierzecie na siebie, ale kończycie, bo to jest dziesiątka, czyli koniec, koniec tych zmagań, koniec tej pracy, koniec tych zmęczeń, koniec jakiegoś etapu, takiego pracowitego etapu. Być może dlatego odchodzicie od czegoś, tak? Coś tutaj się napracowaliście, może nad sobą, może nad relacją, może nad jakąś pracą, jakimś projektem. I już mówicie, dobra, dosyć, zostawiam to. Karty mówią, skup się teraz na czymś nowym. Przyjdzie as denarów. Nowy początek. Może tu coś nie w tę stronę szło. Może nowa relacja, nowa znajomość. As denarów jest szansą od losu na coś trwałego. Może to być związane z finansami, ale w czytaniu ogólnym e, również może być to mm, początek relacji, nowej znajomości. Mm, taki początek, który ma szansę bycia trwałym i długofalowym. Ważne, żebyście się na tym skupili. Jest to jed- najlepszy w sumie zasób w tarocie, więc warto go wykorzystać, jego energię w tym tygodniu i przyjąć ten dar i wykorzystać go właściwie do, do, do tego, żeby mm, właśnie pójść w stronę stabilizacji. Na każdym polu zostawić to, co mi nie służy <clears throat> i pójść w stronę stabilizacji. Na koniec tygodnia mogą być podróże, mogą być wyjazdy, może za pracą, może, może za relacją, może do kogoś, może ktoś do Was, bo rydwan to są podróże. Jest to karta również samochodu, czyli takich podróży autem. Mm.
Bardzo y, dobry kontakt ze swoją intuicją i takie zdecydowanie na cel. Ja już wiem, czego chcę i po prostu pre. Tu nikt mnie nie powstrzyma w rydwanie. Ja już postanowiłem, zdecydowałem. Widocznie tutaj zapadają jakieś decyzje, bo tu zapadają decyzje na głowę, tutaj coś kończycie i to y, takim już zmęczeniem i po prostu uff, mam to już za sobą i rozpoczynacie coś nowego. I tutaj mamy świetny kontakt właśnie ze sobą, tutaj mamy te świadome wybory w kochankach, e, świadome decyzje. Mm, to może być też karta nowej relacji. Zobaczcie, jak to się ładnie układa wszystko. Patrzcie, tak Wam pokażę, bo taka jest sekwencja. Nowa miłość, nowy pomysł, nowy projekt, wyjazd do tej miłości, za tą miłością lub przyjazd kogoś, lub realizacja tego projektu. I tutaj mamy, to jest również karta miłości. Karta kochankowie mówi o relacji. Może to być związane z podróżowaniem lub z przyjazdem kogoś. Nie tylko świadome wybory. Ja bardzo lubię tę kartę kochankowie do e, interpretacji jako świadome wybory, bo rzeczywiście tak jest. Ale słuchajcie, może też e, zdarzyć się, że <clears throat> ona w tym tygodniu przyniesie Wam nową relację, czego mogą barany się kompletnie nie spodziewać i nagle, no bo prezent od losu. Prezentów się nie spodziewamy. Te dwie karty są również informacją. Może to być ktoś spod znaku ryb lub bliźniąt. Czyli znaki wodne i znaki powietrzne nam się tu rysują. Także moi drodzy, rozglądajcie się w tym tygodniu. Fajny tydzień, bardzo znaczący. Um, taki, macie bardzo ładne karty na ten tydzień. Świadome podejmowanie decyzji. Tu są decyzje, tu są decyzje i tu również. Na koniec tygodnia albo podróże, albo um, przemieszczanie się, albo sprawy związane z autem, albo w ogóle autem będziecie um, podróżować lub ktoś do Was. A świadome decyzje, dążenie do celu, wiem czego chcę i osiągam. Pięknie. Dobrego tygodnia, drogie baranki.